Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło, jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi, wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy jedyny. Amen. Zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną. U Ciebie moja dusza szuka schronienia. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł, dopóki nie minie klęska. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga, który wyświadcza mi dobro. Niech ześle pomoc z nieba, niechaj mnie wybawi. Niech hańbą okryje tych, którzy mnie dręczą. Niech ześle Bóg miłość i łaskę. Między lwami spoczywam, co pożerają synów ludzkich. Ich zęby są jak włócznie i strzały, a język jak miecz ostry. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Zastawili sidła na moje nogi i pognębili moją duszę. Przede mną dół wykopali i sami wpadli do niego. Serce moje jest mocne, Boże, mocne jest moje serce. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. <coughs> Przepraszam, spałam przy otwartym oknie i... Ojej. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie, zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się, Boże, ponad niebiosa, nad całą ziemią Twoja chwała. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Pan mówi, błogosławieństwem mój lud się <coughs> Przepraszam, mój lud się nasyci.
Słuchajcie, narody, słowa Pańskiego, głoście je na wyspach odległych i mówcie: Ten, który rozproszył Izraela, znów go zgromadzi i będzie nad nim czuwał jak pasterz nad swym stadem. Pan bowiem uwolni Jakuba, wybawi go z ręki silniejszych od niego. Przyjdą z weselem na szczyt Syjonu i rozradują się błogosławieństwem Pana, zbożem, winem, oliwą, owcami i wołami. Ich życie stanie się podobne do zroszonego ogrodu i już nigdy więcej sił im nie zabraknie. Wtedy dziewica rozweseli się w tańcu, a młodzieńcy i starcy cieszyć się będą. Smutek ich bowiem w radość zamienię, pocieszę i rozweselę po ich troskach. Tłuszczem z ofiar obficie obdarzę kapłanów i błogosławieństwem mój lud się nasyci. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan mówi: błogosławieństwem mój lud się nasyci. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra, wspaniałe wzniesienie, radością jest całej ziemi. Góra Syjon, kres północy, jest miastem wielkiego króla. Bóg w zamkach swoich okazał się obroną. Oto połączyli się królowie i wspólnie natarli. Zaledwie ujrzeli, zdrętwieli, zmieszali się i uciekli. Chwyciło ich drżenie, jak ból rodzącą kobietę, jak wiatr ze wschodu, który okręty z Tarszisz druzgocze. Cośmy usłyszeli, to i zobaczyli w mieście Pana zastępów, w mieście naszego Boga. Bóg je umacnia na wieki. Rozważamy, Boże, łaskawość Twoją we wnętrzu Twej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Niech się weseli góra Syjon, niech się radują miasta Judy z powodu Twych wyroków. Obejdźcie Syjon dookoła, policzcie jego wieże. Przypatrzcie się jego murom, zobaczcie jego warownię, by powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki i On nas będzie prowadził. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego.
Teraz czytanie, po którym przez minutkę sobie pomilczymy. Widzimy Jezusa chwałą i czcią ukoronowanego za cierpienia śmierci, iż z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Przystało bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. Panie, Ty nawet Chrystusa, swojego Syna, chciałeś udoskonalić przez cierpienie. Więc kiedy my doświadczamy bólu, to możemy na dwa różne sposoby go przeżyć. Możemy zamknąć się w sobie, być markotni, oburzeni na cały świat. Ale możemy też oddawać Tobie to cierpienie. Oddawać je, żebyś Ty je błogosławił, żebyś je przemieniał w zdrój wody żywej. Jest taki piękny cytat, że to nie cierpienie uszlachetnia, ale to my uszlachetniamy cierpienie. Więc jeżeli Chrystusa udoskonaliłeś przez cierpienie, to nas też możesz udoskonalać przez cierpienie. I wierzcie mi, że mówi to wam osoba, która przeszła przez bardzo dużo cierpienia w swoim życiu. Więc jeżeli Pan Bóg mnie udoskonalał przez cierpienie, to Ciebie też udoskonali przez cierpienie. I chociaż nie potrafiłam znosić tego cierpienia i po prostu się buntowałam i chciałam przed nim uciekać, to on i tak sobie z tym poradził. Więc nie bójmy się też takiego właśnie czyśćca na ziemi. Nie bójmy się tego. Bo cierpienie i tak się pojawi zawsze. My cały czas cierpimy. Ja dopiero co wylazłam z wielkiego cierpienia, już wlazłam w kolejne. Macie tak samo na pewno, że coś się skończy, za chwilę znowu coś cię dopada. Ale możemy stawać się przez to udoskonaleni. Teraz minuta ciszy. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości.
Krwią Jego zostaliśmy uzdrowieni, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Jezus powiedział do Żydów i arcykapłanów: kto jest z Boga, słów Bożych słucha. Wy dlatego nie słuchacie, że z Boga nie jesteście. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus powiedział do Żydów i arcykapłanów: kto jest z Boga, słów Bożych słucha. Wy dlatego nie słuchacie, że z Boga nie jesteście. Chrystus Pan objawił się jako światłość świata, abyśmy nie chodzili w ciemności, lecz mieli światło życia. Pokornie Go błagajmy. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Synu Boży, dopomóż nam dzisiaj wiernie Ciebie naśladować i ulecz naszą naturę upadłą wskutek grzechu Adama. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Niechaj Twe słowo będzie pochodnią dla stóp naszych, abyśmy postępując zgodnie z prawdą, wzrastali w Tobie przez miłość. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Naucz nas czynić wszystkim dobrze ze względu na Ciebie, aby Kościół się stawał coraz bardziej światłem dla całej ludzkiej rodziny. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi. Spraw, abyśmy przez szczere nawrócenie pogłębiali naszą przyjaźń z Tobą i wynagradzali za zniewagi wyrządzone Twojej mądrości i miłości. Niech Twoje słowo oświeca nasze drogi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wszechmogący Boże, przyjdź z pomocą Twoim wiernym, którzy zanoszą prośby do Ciebie, pokładając ufność w Twoim miłosierdziu. Spraw, aby oczyszczeni ze zmazy grzechów trwali w świętym życiu i otrzymali obiecane dziedzictwo. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Dobrego dnia, bączki.